Cześć, siemanko, siemanko. Kolejne wędkowanko, jesteśmy na kolejnej zasiadce. Ja już jestem po pierwszej kąpieli, bo temperatura 35,5 stopnia było jak jechaliśmy. Auto zapakowane po dach, namiot już mamy rozłożony, dzieciaki też po pierwszej kąpieli, a ja się biorę za rozkładanie wędek. Mam około 40 kg kukurydzy, nastawiam się głównie na amura, większego karpia. Zestawy będę kładł na grubo, zobaczymy, czy uda się coś złowić. Jeżeli nie, będę czas spędzał z rodzinką, zobaczymy, jak pójdzie. Mamy dzisiaj piątek, godzina 15, zostajemy do niedzieli, do wieczora, tak jak mówiłem, będziemy kociołkować, fajnie pojemy, jakaś zupka, jakiś kociołek, zobaczymy, jak pójdzie. Nie przeciągam, zapraszamy Was do oglądania, zapraszamy Was na kolejny film. Lecimy z kolejnym filmem.
Odpalamy!
Co mówiłaś? Odpalamy!
Powiedz.
Powiedz, Milena.
Nara.
<laughs> Ja się biorę za rozkładanie wędek, stawiam jakiegoś markera, wysąduję sobie miejscóweczkę. No i lecimy z rybeczkami. 8 kg naturalnej kuku, a na haczyki, na zestawy idą dwie przynęty. Jedna przynęta Warmus, zioło prezesa, na pewno sobie to jeszcze troszeczkę zadipuję. Plus do tego na drugi zestawik SK30. Tak to kurczę wali dzisiaj. Tak to dzisiaj wali nad wodę. Zobaczymy, czy się coś na to skusi. Zanęcę, tak jak mówiłem, 8 kg kukurydzy, niczym więcej. Jutro poleci na pewno jakaś zanęta, mam tego tutaj też dosyć sporo, więc zobaczymy. Mam nadzieję, że przyniosą wielkie ryby. Kukurydza wzięta od chłopaków na próbę. Zobaczymy, jak im to wyszło. Taką dosyć nietypową metodą to robią, bo parzą tą kukurydzę w workach, więc ten cały aromat tej kukurydzy zostaje tutaj w tych paczkach na końcu. Zobaczcie, jak to się pięknie prezentuje. Jedziemy z kolejną paczuszką.
Zostaw, bo wędki to. No rzucam. Wychodzimy już, nie, wychodzimy już.
Pachnie fajnie.
Ostatni raz i już.
Kurde, dosyć miękkie. Powiem Wam, na chwilę obecną jestem zadowolony. No i powiem Wam szczerze chyba, że nie pójdą 4 paczki, tylko pójdą 3 paczuszki, bo to jest cała micha. Przysmaków dla rybek. Wiem, że się nastawiam na amury, ale jest naprawdę tego dosyć sporo. No to daj jednego amura. <laughs> No nie wiem, zobaczę. Wejdzie druga, kolejna znaczy, czy nie wejdzie? No nie wejdzie, co mam pajacować? No nie wejdzie, 2, 4, 6 kilo. 6 kilo plus pelety. Dobra, płyniemy. Zestawiki SK30, zioło prezesa. Jedziemy. <laughs> Zobaczcie, i to właśnie są wakacje. 35 na plusie. Dziewczyny w wodzie, Roki goni <laughs> ważki, jak to Roki, nie? Wędki będę rzucał troszkę bliżej, troszkę bardziej w prawo. Gdzieś w to miejsce, no nie wiem. Gdzieś tu w to miejsce, tam też chyba stoi marker, nie wiem, czy go widać, czy nie widać. Słońce tak wali po kurde w gałach, że naprawdę nie wiem, czy go tam widać, czy nie widać. W nocy na pewno będzie widać, ale skróciłem dystans, wybrałem płytszą wodę. Jest to gdzieś tutaj, o połowę drogi mniej niż to, co rzucaliśmy. Więc mam nadzieję, że tam coś się... Powiem wam tak, 80 cm różnicy jest na markerze. Marker jak wszędzie się zanurzał, tam wystaje około 50-60 cm, czyli plus minus 20, z 80 cm mniej wody jest. I pięknie, zobaczcie, tyle papusiania. Pięknie pachnie karmelem. Sama kukurydza, kulasy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Płynę zanęcić.
To tak się robi.
Kilka kuleczek truskawek, kilka kuleczek ananasów, kilka kuleczek kiwi.
A ty do mnie.
Ogólnie walę na słodko, zobaczymy, jak wyjdzie. Uch, kurde, ale grzeje. <laughs> Nie uwierzycie, jest godzina 20, nie? A wydaje się tak, jakby było południe. Już wam pokazuję zestawik, jaki tutaj mam zrobiony. Pierwsza wędka tradycyjnie na bezpiecznym klipsie. Na końcu kuleczka. I tutaj na tą wędkę leci SK30. Tak to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że tego haka podniesie do góry. Zaraz w sumie tutaj sprawdzimy przy brzegu. O, pływa jak szalony. Sprawdzamy, rzucamy, jedziemy z rybami. Łypnie czy nie łypnie? <laughs> Wędki zarzucone teraz. Jak już widzicie, piękny zachód słońca. Idziemy dzieciakom zrobić coś do jedzenia. Sami też coś pewnie przekąsimy. I czekamy na jakieś branko. Jaka to, dziewczyny, zupa jest?
No,
Co?
Suda.
Jaka?
Suda.
Szczawiówa.
Sajuwa. Sajuwa.
<laughs>
Sajuwa.
Zobaczcie, cały tutaj w domu ugotowany, bo nie chce się ważyć nad wodą, to Taki 5-litrowy słoik tutaj mamy. Szybko jemy. Smacznego, nie?
Smacznego.
Idziemy piuśku.
Smacznego.
Milenka lubi jeść, nie?
Tak. Ja też.
Co? <laughs> Też lubisz?
Tak.
Lubicie szczawiówę?
Tak.
Zobaczcie, bo pewnie większość z Was w ogóle nawet nie jadła nigdy zupy szczawiowej.
Ojejku. To jest moja.
To jest zupa normalnie ze szczawiu, taka kwaskowata, z jajkiem, marcheweczką.
Ja nie mam jajek.
Zobacz, nie masz jajka! <laughs> Dzieci normalnie przepadają za tą zupą.
To jest moja?
No nie wiem, twoja, bo Nikoli, co?
Nie, bo Nikola tyle nie zje, bo to jest moja.
To jest twoja, ta? A Nikoli?
A Nikoli troszkę.
Więcej jajka, tak?
Nie. Ja też mam więcej?
No bo tyle samo macie. Pewnie i tak tego nie zjecie, ale dobra.
Ja się.
Nocka za nami. Bardzo fajna pogoda była do samego rana, do godziny 7 rano. O 7 jak się rozpadało, mamy 13, tak jak już widzicie. Bluza, temperatura spadła, w pewnym momencie było nawet i 15 stopni. Wiadro, kolejna porcja kukurydzy i corn shota z WN Shopu wymieszana. Zaleję to wszystko jeszcze liquidem Match Pro, truskaweczką. No i będziemy nęcili kolejną porcję pod markera. Wczoraj tylko jedno branie na kulkę zioło prezesa. No ale zdjęło kulkę, nie wiem, nie zacięła się rybka, szkoda. Bo szykowało się do rolki, ale nie odpaliło do końca. Szybko mieszam, wywożę, no i będziemy czekali na kolejne branka. Pierwsza rybka po kurde 24 godzinach.
Co pan Oj, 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 oj. Moje to
Pierwszy karpik. Zobaczmy, ile rybka ma. Ja obstawiam, że gdzieś koło 50 paru. No 6 dyszek.
Mogę pogłaskać.
60 cm pełno łuski na kukurydzę. Na samiutką kukurydzę, kulek nie chcą. I słuchajcie, drugie branko, kurde, no nie minęło nawet pół godziny. O, drugi karpik chyba.
Ciężko?
Ja, druga taka mocna 40, czy 50 nawet. Postaram się go wypiąć tutaj w wodzie.
<laughs> Wow! Alan tutaj prysznic zrobił. Dobra, uciekaj, no. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Poszedł. I ostatni dzionek dzisiaj, niedziela. Fajna pogoda, bierzemy się za gotowanie obiadku. Śniadanko już jakieś tam wciągnęliśmy. U nas tradycyjnie kociołkujemy. Co będziemy robić? No nie wiem, co będziemy robić. Jakiś taki wynalazek. Jakieś mięsko, jakieś warzywka sezonowe. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Zalejemy to wszystko jakąś pasatą pomidorową i jazda. O, mięsko już mamy przyprawione, wymieszane, podsmażone z cebulką. Dodajemy resztę składników. Dobra, kociołek mamy już gotowy. Aż pomarańczowe, co? Co tutaj mamy?
Babcia, mogę cię
Wszystko tutaj mamy, wszystko i nic w sumie.
Fasolka.
Smacznego. My już jesteśmy w domu. Niestety, ale wypad. Jeżeli chodzi o rybki, to na pewno go nie zaliczamy do udanych, bo złowiłem tylko dwa karpie, jakiegoś tam leszcza i no i w sumie chyba wszystko. Nie wyciągałem feederów, wędki pozarzucane były na grubo, kukurydza, widzieliście, jak było nęcone. No kurde, w tym roku tamta miejscówka nie dawała żadnych ryb. Jak w zeszłym roku brały, jak potrzaskane, to teraz sporadyczne jakieś tam brania, ale to nie tylko u mnie, u innych wędkarzy też, bo już tam z nimi rozmawiałem, więc rybki nie biorą. My się już z wami żegnamy, zapraszamy was do komentowania, subskrybowania kanału, a my widzimy się już za tydzień o godzinie 20. Siemanko, do zobaczenia.